Podsumowując, ja za chwilę przeczytam treść tego apelu, bo myślę, że mieszkańcom się należy ta treść tego apelu. Apeluję do tych, którzy korzystają z internetu i komputera, żeby podpisywali apel, bo już taki apel i taka, taki protest ktoś już zaczyna organizować w internecie. Po drugie, apeluję o to, żeby do wszystkich samorządowców, do samorządów, żeby to nie były tylko apele, ale także uchwały Rad Gmin, żeby to płynęło prosto do prezesa Rady Ministrów oraz wszystkich do tego, żeby po prostu w sposób aktywny o tę drogę walczyli. Bolków walczył, lub po kolei wszystkie miejscowości walczyły. Ja też wiem, że walczyła Kamienna Góra i też trochę uważam, że zostaliśmy potraktowani po macoszemu. A więc czytam, nie zaczyna się zdania, da, więc, więc czytam, powtórzę. Kamienna Góra, dwudziestego stycznia dwa tysiące piętnastego rok. Szanowna Pani Ewa Kopacz, prezes Rady Ministrów. Zwracamy się do Pani, Pani Premier, z apelem o dokonanie zmiany w projekcie rządowego programu dróg krajowych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oczekujemy, by odcinek drogi S trzy Bolków-Lubawka został wpisany na listę priorytetów rządu. Rząd, pomimo ogromnych protestów społecznych, po raz kolejny odkłada realizację tej inwestycji. Po raz kolejny lekceważy stanowiska i argumenty większości samorządowców oraz protesty tysięcy mieszkańców Kamiennej Góry, dla których droga S trzy jest drogą do rozwoju i lepszego życia. Budowa S trzy, szczególnie odcinek Legnica-Lubawka, wypadała z kolejnych perspektyw finansowych, pomimo że jeszcze przed kilkunastoma miesiącami mamiono społeczeństwo rządowymi obietnicami. Dziś okazuje się, że faktycznie realizacja S trzy ma się zakończyć na miejscowości Bolków. Oznacza to w zasadzie, że finał budowy S trzy zostaje przesunięty na bliżej nieokreśloną przyszłość. Trzeba więc przypomnieć rządzącej koalicji, że S trzy to droga o strategicznym znaczeniu komunikacyjnym dla Polski, bo mająca łączyć północ z Dolnym Śląskiem i Czechami. Dziś komunikacja samochodowa odbywa się drogami kompletnie nieprzystosowanymi do obecnego natężenia ruchu, co zagraża bezpieczeństwu podróżujących i mieszkańców. Zatem, pani premier, kolejne opóźnienia w realizacji tej inwestycji przynoszą fatalne skutki dla rozwoju całego kraju. Brak realizacji tej inwestycji fatalnie skutkuje także dla regionu, a zwłaszcza dla powiatu kamiennogórskiego. Powiatu, który cierpi na poważne bezrobocie, a młodzi ludzie masowo emigrują z braku jakichkolwiek perspektyw życiowych. Pani premier, samorządowcy i mieszkańcy Dolnego Śląska mają dość manipulacji, zabawy z przekładaniem terminów, pustych obietnic, szczególnie przybierających na sile w obliczu nadchodzących wyborów, a także obciążania strony czeskiej za niedowład państwa pod waszymi rządami. Nie zgadzamy się na żadne przesuwanie terminów, które powoduje, że droga S trzy nigdy nie zostanie zakończona. A niedokończona inwestycja, urwana droga to jest niewybaczalne marnowanie środków finansowych i potencjału społeczno-gospodarczego Polski regionu.
Ponadto odłożenie realizacji inwestycji S trzy na odcinku Bolków-Lubawka to dalsze pogorszenie sytuacji na lokalnym, kamiennogórskim rynku pracy oraz marnotrawstwo pieniędzy wydanych przez różne podmioty na jej przygotowanie, chociażby na przygotowanie kosztownej dokumentacji, która lada moment straci ważność. Apelujemy, aby pani rząd wycofał się ze szkodliwych decyzji i natychmiast przystąpił do realizacji przygotowań związanych z budową drogi ekspresowej S trzy, także na odcinku Bolków-Lubawka. Apelujemy, by dobro, dobro mieszkańców takich powiatów jak powiat kamiennogórski stało się priorytetem dla rządu. Oczekujemy wpisania całości zadania na listę podstawową programu budowy dróg krajowych. Podpisano Marzena Machałek, poseł na Sejm R P, Jarosław Gęborys, starosta powiatu kamiennogórskiego. Proponujemy i apelujemy, aby przyłączyć się tutaj do naszego stanowiska. Dziękuję bardzo. Jeśli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Pani poseł, w ubiegłym roku odbyło się sporo protestów w tej sprawie.
Mhm.
Czy ten głos Kamiennogórzan był w ogóle słyszalny w polskim rządzie?
Sądzę, że był słyszalny, bo muszę Państwu teraz zdradzić trochę kulisów. Po komisji, po podkomisji słyszałam, jak posłowie Platformy się zastanawiali, jak to powiedzą, jak przekażą te informacje. Czyli są zaniepokojeni też, jak będą się musieli zmierzyć z tą informacją i niezadowoleniem mieszkańców powiatu kamiennogórskiego. Był słyszany, ale niedostatecznie, bo jednak S trzy na tym odcinku została wykreślona. Jak już wspomniałam w swoim apelu, jest to odcinek fundamentalny, bo on w zasadzie kończy inwestycję, powoduje, że ta droga łączy Dolny Śląsk z Czechami i z północą Polski. W tym momencie ona to jest tak zwana droga urwana, która nie spełnia swojego podstawowego zadania. I tutaj, co y, mówił pan starosta Jarosław Gęborys, y, wiemy i widzimy, jak wyglądają nasze drogi. Drogi miejskie, drogi powiatowe, drogi wojewódzkie i drogi krajowe. I rzeczywiście każdy, który tutaj mieszka, widzi, że komunikacyjnie Kamienna Góra jest odcięta. Odcięta jest, jeśli chodzi o, o transport samochodowy, a także kolejowy. Państwo pamiętacie, że w zasadzie Jelenią Górę też chciano odciąć i ten pociąg, który jedzie przez Marciszów, został w ogóle wycięty i, i, i został zlikwidowany. I wtedy też razem ze stowarzyszeniami kolejowymi zorganizowałam, współorganizowałam, bo nie chcę brać jakby sukcesu na siebie, choć każdy, kto to obserwował, wie, że sporo na ten temat w tej kwestii zrobiłam. Przywrócono pociągi do Warszawy, a potem zwiększono te pociągi. Mało tego, Państwo pamiętacie, że pierwsza droga, pierwsza, pierwsza moja interpelacja, zawsze o tym mówię, była w sprawie tej drogi dwa siedem cztery kolejowej, w sprawie skrócenia czasu przejazdu. Dzisiaj mamy skrócony czas przejazdu, ale jak ja pisałam tę interpelację, to mówiono, że pani poseł ma nierealistyczne oczekiwania. Ja mało tego, że, że starałam się, to jeszcze przekonałam innych i posłów z innych opcji, którzy też zaczęli o tę drogę walczyć i dzisiaj mamy skrócony czas przejazdu, aczkolwiek to też jest Pociąg, który Kamienną Górę omija. On jest skomunikowany z Kamienną Górą, ale do Kamiennej Góry nie jeździ. Zostaje nam jedynie, naprawdę, co może nam ułatwić życie, to dobra komunikacja samochodowa. Mówię to tak po ludzku, z punktu widzenia ludzkiego, że będzie łatwiej jeździć, ale jeszcze jest sprawa fundamentalna. Naprawdę nasze dzieci, bo w tym momencie nasze wnuki nie mają gdzie pracować w Kamiennej Górze. Państwo tutaj jesteście i wiem, rozmawiam z wami, że potwierdzacie moją opinię, że jeśli ktoś sobie jakoś tutaj radzi, to trzeba mu za to podziękować, ale to są naprawdę wyjątki. Większość pewnie waszych tutaj kolegów z, z klasy jest poza Kamienną Górą, a może i poza Polską. I to jest rzeczywistość kamiennogórska, ale rzeczywist- rzeczywistość Polski. Mieliśmy szansę i dalej mamy szansę na to, żeby coś w tej kwestii zmienić. Tą szansą jest oczywiście droga ekspresowa, wokół której mogą powstawać inne podmioty gospodarcze, przeróżne. Zgadzam się całkowicie z panem starostą, że nie można też mamić ludzi, wpisując do strategii jako cel rozwoju Kamiennej Góry i powiatu turystyka. To jest udawanie i okłamywanie społeczeństwa. Na turystyce Kamienna Góra nie podniesie się ze swojej trudnej sytuacji. Może się jedynie podnieść na przywróceniu miejsc pracy i przemysłu. Kamienna Góra stała przemysłem lekkim, tak jak Kowary, Mysłakowice czy inne tutaj miejscowości, które odwiedzam i to są umierające miejscowości. Dla nas nadzieją jest S trzy i walczmy wszyscy o S trzy, do czego Państwa zachęcam. Przypomnę, to jest apel, ale ja już wcześniej zgłosiłam w odpowiednim terminie do protokołu na tej podkomisji y, y, zastrzeżenia do tego y, dokumentu. Mam nadzieję, niedużą, ale że one zostaną przyjęte. Ale nie możemy się tak łatwo poddawać, dlatego proszę i apeluję do wszystkich, byśmy o S trzy walczyli. Czy są jeszcze jakieś...
Jeszcze może zapytajmy o stronę czeską. Czy wiemy dzisiaj, jaki postęp pracy, realizacji tej inwestycji jest po drugiej stronie naszej granicy?
Ja pisałam na ten temat interpelację, Państwo znają odpowiedzi. No, nie mam kontaktu ja osobiście ze stroną czeską, natomiast dostaję informacje poprzez odpowiedzi na moje interpelacje. I z nich wynika wyraźnie, że strona czeska oczekuje na działania z naszej strony. I nie ma, nie jest to prawdą, to jest moja ocena, to jest moja ocena sytuacji, bo w rozmowach nie uczestniczę, nie zajmuję się transportem zawodowo, jedynie jako poseł dbam tutaj o nasze interesy. Strona czeska czeka na ruch po naszej stronie. Pamiętacie Państwo, że okazało się, że też oczekuje przeprojektowania tej inwestycji. Więc ja rozumiem, że byłaby ta nasza inwestycja na liście podstawowej z informacją, na którą oczekuję i, i domagam się.
Prze-, przeprojektowanie na jakim odcinku, to wiemy około ośmiu kilometrów i, i kiedy to będzie robione i y, ile to będzie trwało. I na, do jakiego stopnia to zmieni y, zakres inwestycji. Nie ma na to odpowiedzi. Mam wrażenie, że w tej sprawie, szczególnie tego odcinka i, i to wyrzucenie tego odcinka Bolków-Lubawka przekonuje mnie, że w tej sprawie ktoś kręci, że nie ma w tej sprawie dobrej woli. To jest droga inwestycja. To jest droga inwestycja, ale uważam, że nie stać nas na to, żeby Kamienną Górę po raz któryś zostawiać z boku. I to są poważne kwestie. Ja byłam na tym posiedzeniu w czwartek. Ten dokument się ukazał pod koniec, gru-, znaczy został podpisany pod koniec grudnia, czyli w zasadzie na dzień czy dwa dni przed Wigilią. Y, y, praktycznie został w styczniu do konsultacji dany. Nawet tak nie od razu w styczniu. Dyskusja na ten temat tego projektu, ja nie wiem, kiedy Państwo się dowiedzieliście, ja w zeszłym tygodniu zaraz na komisji to opublikowałam informację i na Twitterze, i na Facebooku, żebyście Państwo mieli dostęp do tego, że, że S trzy została wyrzucona z listy priorytetów, bo to trzeba powiedzieć, lista podstawowa to jest lista priorytetów, lista rezerwowa, no to jest jak, jakby coś, to, to chyba nie wierzycie Państwo, że tak normalnie w zamiarze można powiedzieć, że zostaną pieniądze, tak? Ja przeżyłam różne dyskusje, yy, nawet dla Radia Szczecin, na temat tego, jak oszukiwano, że będzie realizowana, że będą pieniądze unijne, że czekamy na perspektywy. Nie, od paru lat nie zabezpiecza się twardego finansowania na S trzy i nie ma dobrej woli. I dlatego proszę Państwa, i chcę tu powiedzieć, że bardzo dziękuję dzisiaj mediom, że przyszliście na tę konferencję w takim trybie zwołaną i że yy, spopularyzujecie, upowszechnicie te informacje wśród mieszkańców, by mieli szansę w tej sprawie kamiennogórzanie, mieszkańcy, myślę kamiennogórzanie w sensie mieszkańcy powiatu kamiennogórskiego, przecież to jest sprawa i Lubawki, i, i Marciszowa, i gminy wiejskiej, że będziecie mieli Państwo szansę w tej sprawie protestować i mieć też po prostu no, dostęp do prawdy. I tu obiecuję, że jeśli będę miała takie informacje, to zawsze będę Państwa na bieżąco o tym informować. Dziękuję bardzo.